Piątkowy wieczór, Żmigród na Dolnym Śląsku. Spokojne miasteczko pogrążone w ciszy, aż nagle dyżurny służb ratunkowych odbiera dramatyczne zgłoszenie: trójka dzieci zniknęła w rzece. W sekundę cały system zostaje postawiony na nogi. Kogut policyjny. Policja, strażacy, nurkowie, ratownicy wodni, kilkadziesiąt osób z latarkami i sonarami przeczesuje rzekę Sąsiecznicę. Każda minuta ma znaczenie. Wszyscy liczą się z najgorszym. Napięcie rośnie z każdą godziną. Ale coś się nie zgadza. Nie ma żadnych świadków. Nikt nie zgłosił zaginięcia. W mieście panuje konsternacja. Aż w końcu wychodzi na jaw prawda, która zszokowała wszystkich. Mężczyzna, który wywołał ten alarm, był pijany. Miał dwa i pięć dziesiątych promila alkoholu we krwi. Cała tragedia, która poruszyła pół regionu, nigdy się nie wydarzyła. Twarz zaczerwieniona. Nie było żadnych dzieci. Nie było utonięcia. Był tylko fałszywy telefon, który uruchomił potężną akcję ratunkową i pochłonął ogromne środki. Policja zapowiada konsekwencje, bo takie żarty to nie tylko strata czasu i pieniędzy, ale realne zagrożenie dla tych, którzy naprawdę czekają na ratunek. Jeden telefon. Fałszywy alarm. Setki ludzi w akcji. I gorzka lekcja dla wszystkich: zanim podniesiesz słuchawkę, pomyśl.